Hej, witam Was w pierwszym motovlogu po długiej przerwie. Jak przewiniecie sobie poprzednie filmiki, to widzicie, że nagrywałam je chyba z 3 lata temu. No i 4, i 5 i tak dalej. Więc pierwszy motovlog w tym roku, w tym sezonie. Zaczniemy sobie od moich nowych plastików. Ja właśnie dzisiaj w piątek czekam, bo kurier ma przywieźć moją paczkę, na którą czekam już jakieś 2 miesiące. No i już przyszły, w końcu się doczekałam. No, nieźle są zabezpieczone, poklejone, aż nie wiem, za co się zabrać, z której strony mam je otwierać. No i tak planuję je dopiero jutro w sobotę zakładać, ponieważ z rana mam już zaplanowany mały trip, a nie wiadomo, jak to będzie z tymi plastikami, żeby je założyć, bo już widzę, że nie wszędzie są śrubki, ale są też takie pierdzielniki, te takie klipsy. A nie wiem.
Świecone. To też poukładane wszystko. Tu to jest zadupek chyba.
No, patrz, nawet dali ten, w szybkę, tą przednią. Ja mam, tak, ty, większa jest, no.
Dłuższa jest, większa.
No i słuchajcie, takie trochę małe szczęście miałam w tym moim nieszczęściu, że nie założyłam plastików w sobotę przed małym tripem, tylko już po, no bo jak niektórzy widzieli na filmiku, no motocykl mój przewrócił się. No i jakby się przewrócił w tych nowych plastikach, no to wiadomo, że byłoby mi bardzo, bardzo szkoda. Na szczęście tylko troszeczkę się obszorował bok, a tak to było tylko brudne, więc w sumie nic się nie stało. No ogólnie nic takiego się nie stało, złapałam po prostu kapcia na autostradzie, ledwo co zjechałam na pas awaryjny, to już taki pan jakby z drogówki jechał za nami i sam mówił, że ale miałeś szczęście, że akurat jechałem za wami i od razu mogę ci pomóc. No i plan był taki, żebym najpierw dopchała do zjazdu, no ale zjazd okazał się być za daleko, a mi zabrakło siły, żeby pchać ten motocykl. No i wtedy czekaliśmy 20 minut na lawetę. W Holandii laweta jest za darmo, dużo pytań od Was dostaję.
Laweta zawozi Cię zawsze do najbliższego parkingu. Mi się udało, że na szczęście miałam tylko 7 km do domu i miły pan zgodził się podwieźć mnie na chatę.